Rozmowa dnia.
Izabela Mortas-Rubak, dzień dobry Państwu. Dziś gościem rozmowy dnia jest Andrzej Szejna, poseł Nowej Lewicy, szef świętokrzyskich struktur tej partii. Dzień dobry.
Dzień dobry pani, dzień dobry państwu.
W ostatnich dniach Donald Trump zagroził karnymi cłami tym europejskim krajom, które zdecydowały się w takim symbolicznym geście i symboliczną ilością właśnie wysłać żołnierzy na Grenlandię. Czy walka o Grenlandię rozbije Zachód, konkretniej może też NATO i Unię Europejską?
Myślę, że to jest jeden z elementów dzisiejszych bardzo twardych negocjacji ze Stanami Zjednoczonymi nowego ładu międzynarodowego, bo przypominam, w nowej strategii bezpieczeństwa Stany Zjednoczone jasno określiły, że zachodnia hemisfera do nich po prostu należy. Oczywiście nie możemy zgodzić się na to, żeby świat został podzielony tak jak tort za pomocą noża, no ale jednak pamiętajmy o tym, że Stany Zjednoczone to nasz najważniejszy sojusznik, to jest lider w NATO, to jest gwarancja bezpieczeństwa, pokoju dla Polski, ale też sprawiedliwego pokoju dla Ukrainy. I już od dłuższego czasu w jakiś sposób zarządzamy tym, powiedzmy sobie, kryzysem, który w NATO się tli, a związany jest z nową strategią pana prezydenta Trumpa. Ale również, żeby nie brzmiało to tak tylko pesymistycznie, to ja chcę powiedzieć tak. Po pierwsze, Grenlandia to jest członek NATO i nie można jej potraktować jak Wenezueli i dyktatora Maduro, co do którego wątpliwości były mniejsze, chociaż znowu wszystko to odbyło się na ostrzu prawa międzynarodowego, bo przypominamy, tu chodziło o relacje i obcięcie relacji z Rosją, z Chinami, które czerpały pełnymi garściami z ropy naftowej, a Grenlandia to jest przecież terytorium zależne od Danii, więc tu trzeba znaleźć rozwiązanie kompromisowe, pamiętając o roli Stanów Zjednoczonych i po prostu odwieść prezydenta Trumpa od tego takimi czy innymi środkami.
A jakie stanowisko w tej całej sytuacji powinna zająć Polska? No właśnie, czy jest jakieś dobre rozwiązanie z tej sytuacji?
Dobre rozwiązanie byłoby takie, że po pierwsze nikt się nie zgadza na to, żeby doszło do jakiegoś siłowego przejęcia Grenlandii, bo to jest niezgodne z prawem międzynarodowym i naszym spokojnym wewnętrznym ładem w NATO. Więc te cele skądinąd mądre, które chce osiągnąć pan prezydent Donald Trump, a więc większy wpływ Stanów Zjednoczonych, NATO na rejon Arktyki, gdzie, przypominam, rozgrywa się walka o surowce, o pewną kontrolę strategiczną między Stanami, Rosją, Chinami i w ogóle demokratycznym światem, NATO, to ten większa kontrola nad tym obszarem, gdzie dużą rolę odgrywa Grenlandia, można do tego dojść inną drogą. Po pierwsze, nie trzeba ani kupować, ani sprzedawać Grenlandii, ani wywoływać wojny dyplomatycznej, ani wojny celnej nie musi wywoływać Donald Trump z kilkoma krajami Unii Europejskiej, czego nie można zrobić z kilkoma krajami, ani między innymi z Wielką Brytanią, czy Niemcami, czy Szwecją, czy Finlandią, bo to cła trzeba nałożyć na całą Unię Europejską. Jeżeli pan Donald Trump do 1 lutego się z tego nie wycofa, to uderzy to w polskich przedsiębiorców, polskie gospodarstwa, ale też w drugą stronę, bo jeżeli Unia odpowie cłami, można powiedzieć, zwrotnymi, czyli nałoży cła na towary amerykańskie, to ucierpią z tego tytułu amerykańscy obywatele. Swoją drogą, nakładając cła na produkty europejskie, już Trump uderza po kieszeni swoich obywateli, bo za produkty europejskie będą płacić drożej. To wszystko nie ma sensu. Tu powinna być dyplomacja.
Panie pośle, czyli rozumiem, że z Donaldem Trumpem można się w tej sprawie dogadać.
Dyplomacja. Trzeba się z nim dogadać, dlatego że również w jego kraju, jego zwolennicy, czyli Partia Republikańska, ruch MAGA, jest niezadowolona z jego posunięć dotyczących czy to ceł, czy to zbytniego takiego agresywnego zaangażowania się na świecie, bo przypominam, szedł on jednak z hasłem, że Ameryka first, sprawy międzynarodowe nie. Bardzo widzimy jego bardzo dużym zaniepokojeniem, czasami ze zmartwieniem, obserwujemy jego wahania, jeśli chodzi o warunki pokoju w Ukrainie. Niektóre z nich proponowane niedawno, a modyfikowane, to właściwie była kapitulacja Ukrainy i zagrożenie bezpieczeństwa Polski i Europy. Udało się od tego w jakiś sposób odejść, więc <clears throat> w gruncie rzeczy wydaje się, że chyba też jeśli chodzi o pana prezydenta Trumpa, w tle, tak powiem, krąży nad nim widmo tak zwanych midterm, czyli międzyokresowych wyborów do Kongresu Stanów Zjednoczonych, które Partia Republikańska z tego co wynika może przegrać. Stąd takie trochę chaotyczne ruchy, ale mamy nadzieję, że znowu po takiej przepychance z prezydentem Trumpem dojdziemy do porozumienia. I to jest interes Polski.
Jeszcze z takich spraw międzynarodowych, ale polskich zwłaszcza, rząd, w tym także tworzącego Lewica, no, był przeciwko podpisaniu umowy z Mercosurem.
Porozumienie.
To się jednak nie udało się tego zablokować. Dlaczego się nie udało?
Ja tutaj wielokrotnie podkreślałem wagę nieudolności, tak to trzeba powiedzieć, rządów Prawa i Sprawiedliwości, którą chce przez swój krzyk dzisiaj takie pozorne wspieranie rolników ukryć. No bo przypominam, te negocjacje toczyły się już wielu, wielu, wielu lat.
Prawo i Sprawiedliwość powiedziałoby, że finał jest za państwa rządów.
<laughs> Wie pani, to jest trochę tak, że jak, przypomnę, że 8 lat, 1 miesiąc Prawo i Sprawiedliwość rządziło, a umowa była negocjowana i właściwie jej negocjacje uległy zakończeniu, bo w międzyczasie komisja wszystkie dokumenty przepracowała. Pan Morawiecki się z panią Szydło na to zgadzali. Pan Wojciechowski, przypominam, z PiS-u był komisarzem do spraw rolnictwa w tym czasie. I to jest trochę tak, że na ostatniej prostej, kiedy powstał już rząd koalicji 15 października, to jak w meczu. Kończył się mecz, 89 minuta i nagle wpuszczony jest na boisko Robert Lewandowski. Mecz jest przegrany i Robert Lewandowski, czyli czytajmy premier Tusk, Włodzimierz Czarzasty, Szymon Hołownia czy Kosiniak-Kamysz, no możemy w wielu postaciach tego Roberta Lewandowskiego sobie wyobrazić, strzela gola na wyrównanie, kończy się mecz, a PiS krzyczy przegraliście. No tak nie było, proszę panów i pań, to wy prowadziliście ten mecz przez 89 minut na 90, ale na końcu co zrobiliśmy my jako rząd? Zapewniliśmy rolnikom cały system ochronny, kontyngenty, które dzisiaj przy wejściu tej umowy w życie nie będą przekraczać tego poziomu eksportu i importu, który jest w obecnym czasie. Również cały system interwencji, gdyby ceny zaczęły odbiegać od normy o 5%. Zadośćuczynienie, czyli po prostu odszkodowania w sytuacji, gdyby rolnicy ponieśli szkody z tytułu zawirowań na rynku wewnętrznym. I co więcej, nadal nie składamy broni, bo rząd będzie skarżył tą umowę Mercosur do Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej, więc jeżeli opozycja chce powiedzieć, że rząd koalicji 15 października, w tym Lewica, przegrał, nie, my walczymy do końca, to przegrali oni, a my to staramy się odwrócić.
Przejdźmy może na świętokrzyski grunt i planowaną reaktywację miejskich struktur Nowej Lewicy w Kielcach. W sierpniu minionego roku Marcin Chłodnicki, były zresztą już członek państwa partii, mówił, że z partii odchodzi kilkudziesięciu działaczy, głównie właśnie z tych miejskich kieleckich struktur. Jak dziś wygląda ta sytuacja? Czy ta reaktywacja struktur miejskich w Kielcach się uda? Ilu jest dziś też członków Nowej Lewicy właśnie w Kielcach? Bo sporo osób odeszło.
No tak, z nowym rokiem rozpoczynamy optymistycznie pracę w Kielcach, oczywiście w całym województwie. W zeszłym roku wybraliśmy się na kongresie wojewódzkim, wybraliśmy nowe władze. Czas przyszedł też na odnowienie i polepszenie sytuacji w Kielcach. Dlatego powołaliśmy pełnomocnika, jest nim Michał Piechota, obecny komendant wojewódzki Ochotniczego Hufca Pracy. Ja przypomnę, że do sytuacji zawieszenia struktur kieleckich doszło wskutek ogromnego zamieszania, które niektórzy członkowie wprowadzili w szeregach partii, różnych dziwnych oskarżeń, które okazały się wszystkie dzisiaj, kiedy na to patrzymy z perspektywy czasu, bezzasadne. I całe to zamieszanie było bezzasadne, być może u jego podstaw były wewnętrzne wybory w partii, ale one się skończyły. I dzisiaj jest to za nami. Pyta pani, jaki jest stan? No cóż, Nieprawdą jest, że ze struktur kieleckich odeszło kilkadziesiąt osób. Mogę panią zapewnić, że odeszło tylko osób i aż oczywiście, bo dla mnie każda osoba jest ważna, 11, w tym właśnie Chłodnicki Marcin. Więc to, powiem tak, jest 11, a nie kilkadziesiąt. W momencie, kiedy te struktury były zawieszane, było 56 osób obecnych w partii, które płaciły składki. No więc dzisiaj mamy o te 11 mniej. I taka jest rola Michała Piechoty, pełnomocnika, bardzo mądrego człowieka, który jest w lewicy od właściwie momentu powstania, jeszcze kiedy był SLD, jest młodym człowiekiem, pomimo swojego doświadczenia politycznego, żeby wszystkie te osoby zaprosić, z niektórymi się przeprosić po prostu, bo my też przepraszamy te osoby, które czują się dotknięte tym całym zamieszaniem, bo być może ja również jako lider wojewódzki powinienem był zrobić więcej, żeby do niego nie doszło, żeby jednak uspokoić te nastroje wśród koleżanek i kolegów. Więc chcemy się z nimi przeprosić i dodatkowe nowe osoby, które zgłaszają się, bo jest ich też sporo, do Lewicy Kieleckiej zaprosić i jestem pełen optymizmu i liczę na nowego pełnomocnika, liczę na wszystkich i czekamy naprawdę, ale nie tylko czekamy, ale wychodzimy do nich po prostu z inicjatywą, bo Lewica Kielecka zawsze miała wspaniałe tradycje lewicowe od zarania powstania lewicy w Polsce, jeszcze od czasów PPS-u i dalej, więc będziemy te tradycje nie tylko rozwijać, ale będziemy wychodzić naprzeciw młodego pokolenia. Stąd też moja koncepcja, że ja będę odbywał szereg spotkań z młodzieżą we wszystkich częściach naszego województwa, licealną i nie tylko, mówiąc właśnie o tym, o czym mówiliśmy przed chwilą, o polityce globalnej, o polityce międzynarodowej, o zagrożeniach, ale też szansach dla województwa świętokrzyskiego i dla naszej młodzieży, bo od tego jest lewica, żeby mądrze i sprawiedliwie wspierać nie tylko oczywiście, a przede wszystkim starsze pokolenie, ale też młode, które potrzebuje mieszkań, które potrzebuje pracy, potrzebuje wiedzy.
To jeszcze tak na koniec, panie pośle, jaki jest realny termin, żeby te struktury miejskie były reaktywowane? Kiedy to się może stać? Bo mowa jest nawet o pół roku. Czy faktycznie trzeba czekać aż tak długo, żeby to się stało?
Nie, ale nikt nie mówił o żadnym tak odległym terminie. To pewne nieporozumienie. To statut nakłada na pełnomocnika obowiązek i termin nieprzekraczalny pół roku. Ja myślę, że to się zdarzy w ciągu najbliższych 2 miesięcy maksymalnie. Tak jest moje oczekiwanie i zarządu wojewódzkiego, który podjął taką decyzję. I myślę, że tak się stanie. Będzie powołany, wybrany demokratycznie przewodniczący lub przewodnicząca. Zobaczymy, jaka będzie gotowość. Sekretarz, zarząd Rada Miejska. Miejsce, siedziba Miejskiej Organizacji Kieleckiej mieści się na ulicy Starodomaszowskiej 30/54, tam gdzie moje biuro poselskie, tam gdzie siedziba Rady Wojewódzkiej. To miejsce jest już nam znane i wszystkim mieszkańcom Kielc od lat. Zresztą zapraszam mieszkańców Kielc na Starodomaszowską 30/54 i do Rady Wojewódzkiej, i do Rady Miejskiej Kieleckiej, i do mojego biura poselskiego. Drzwi są otwarte, jesteśmy do waszej dyspozycji codziennie.
Andrzej Szejna, poseł Nowej Lewicy, szef świętokrzyskich struktur tej partii. Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję pani redaktor, życzę państwu miłego dnia.
Dziękuję za uwagę i za